Cześć, siemanko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z naszej pięknej serii. Oczywiście z serii vlogowej. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jeszcze raz to powtarzam. Niecodzienny widok, bo jest to moja praca na lawecie, na której niecodziennie mnie widzicie. Kurna sarny, ja pierdziu. Dobra, zjeżdżamy. Jak widzicie, mamy transport traktora. Mamy transport traktora. Zobaczymy, czy to się złamie. Czy to się złamie. Jak się nie złamie, to trzeba będzie po prostu tutaj kręcić, tak powiedzmy. Kręcić. Dobra, wjechaliśmy, zajebiście. I co mamy? Mamy tutaj traktor, który musimy zawieźć. Dostaliśmy wszystkie dane od naszego, powiedzmy, klienta. A jest to sąsiad, który po prostu sprzedaje powiedzmy maszyny. Dobra, włączamy sobie radio, wychodzimy, nie gasimy. A, poczekajcie, tylko rozłożę tutaj. Dobra, rozłożone. Dał mi kluczyki. Kluczyki mi dał od traktora, więc no gospodarstwo już nie ma nic praktycznie na gospodarstwie. Tutaj było, co było? Poczekajcie, tylko odbiorę telefon. No już gospodarstwo po prostu jest nie do użytku, on tutaj sobie mieszka, jego akurat w domu nie ma, żadnego psa nie ma, tutaj ma piwnicę, o jakieś piwerko czy coś innego tutaj ma, nie wiem. Tutaj też taka stodółka skromna, tutaj też obora na krowy chyba. Tak, chyba obora na krowy, tak mi się wydaje. I tutaj taka mała drewutnia, powiedzmy. Tutaj też do cięcia drzewa. Zaczął też się tutaj, powiedzmy, cięciem drzewa z tego lasu, co tutaj jest. I zaczął powiedzmy sprzedawać i tworzyć takie drewna, takie podstawy przykładowo pod dach. No i zaczął to robić. Dobra, bez dłuższego przedłużenia. Musimy wsiadać.
Wyłączymy radio, kurna, jeszcze działa to radio. Tutaj wajchy widzicie, kurna, prostota, ale fajny traktor. Dobra, odpalamy, o. Nie wiem, czy będziemy wjechać tyłem, czy przodem. No, nie wiem. No, zobaczymy, czy wjedziemy, kurde. Tak, nie wjedziemy, to będzie dupa i klaps, nie? No, o, dobra. Powinniśmy wjechać. Jeszcze, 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 jeszcze. Możesz jeszcze jechać? Dobra. Wyłączamy go. Wychodzimy. Teraz tak, wszystko te... O kurde. Ale dobrze zrobione. O, na styk, kurde, bym powiedział. Tak trochę jest tą stronę przeciążone, więc możemy go trochę tak przestawić. Dobra. Dobra. Zrobione chyba wszystko. Już powinno być w miarę. No dobra. Dobra, może być, poczekajcie. Zapinamy tutaj wszystkie, tylko te tutaj wszystkie nasze, żeby tutaj pozapinać. Dobra, pozapinane. To włączamy radyjko, żeby grało sobie. Dobra, włączamy kamerkę. No i elegancko, fajnie. Musimy tutaj wolno jechać, żeby się nie wywalić. I oczywiście już ten traktor poszedł. Został sprzedany. Został sprzedany. On został sprzedany do Tartaku. Więc Tartak go wykupił, powiedzmy. No bo taki traktor jest im potrzebny jak najbardziej do, powiedzmy, do takich rzeczy jak przewóz drewna z no, ściętego drzewa z lasu, który trzeba przewieźć, a oni takiego samochodu ciężarowego nie będą przecież pchać do lasu, no przecież to jest, nie oszukujmy się, ale to jest bez sensu, no. Pchanie samochodu ciężarowego do lasu. Nie wiem, kurna, mój pies, spadaj mi stąd. Dobra, tak nie widzę, kurna, w lusterkach też tak średnio widać, ale jedziemy. Więc Tartak go kupił od tego naszego sąsiada. No, mi się wydaje, że fajna sprawa. Fajna sprawa.
Jak na taką sprzedaż. Więc no, tylko korzystać, no. Tylko korzystać i będzie super, no. Dobra, szybko musimy jechać, kurna, bo już jest 14 już jest. O, coś mi w telefonie brzmiało. Dobra, spoko. O kurna, jedziemy tutaj. To też pola nieskoszona, wciąż się dziwię o tym, ale ta łąka też fajna. Dobra. No, dobra. O, tutaj widać, że z elektryką panowie działają. Cześć, cześć. Kurna. Dobra, jedziemy, musimy tu jechać powoli, tutaj kamienie. Jak będziemy wracać, to wam pokażę, co się zadziało właśnie na tej łące, na której już budowaliśmy, już będziemy rozwijać nasze gospodarstwo. Zobaczycie, co tam jest. Po pierwsze, postanowiliśmy tam, że tam nie będzie jedna obora z tej lewej strony, tylko że to będzie obora stodoła. No, obora stodoła. Po lewej stronie będzie obora, a z przodu jak się będzie wjeżdżało, to będzie... Kurde, coś mi bierze. A spanie może. Po obiadku. I po lewej stronie będzie obora, a z przodu po prawej po prostu będzie powiedzmy, że stodoła. No. O, dobra, o, dobra. Tędy można wjechać jeszcze tędy, czy nie? Nie, jest chyba wjazd. Powinien być wjazd. Nie ma wjazdu, kurna. Ja pierdziu, dobra, musimy to jakoś zjechać powoli sobie. To jakoś wykręcić. Kurna. Żeby też nie spierdzielić. O kurna, zaraz mnie wykrzywi. I będzie dupa. Dobra, powoli. Ja pierdziu, kurna, tylko hamulec trzymaj. Dobra. No, i znowu zabłodziliśmy. Myślałem, że droga, już dawno, już dawno na tym tartaku nie byłem. Więc, ale tutaj też lasy, kurna, mają tyle lasów, że z czegoś muszą ścinać te drzewa. Więc elegancko mają, kurna. No. Nie wiem, co mnie dzisiaj bierze. Jest południe. Kurna, zaraz już jest po południu, bo już jest 14. I też musimy zaraz się brać za... O, chłopaki są jacyś. Nie wiem, czy są. Powinni być. Zatrąbimy. Musimy jeszcze brać się za siew kukurydzy. Jest tu ktoś, kurna, w ogóle? Nikogo nie ma? Ja pierdziu.
No tutaj słychać, że maszyny chodzą. Czekajcie, rozłożymy. Wyłączymy. Czekajcie, zgasimy go. Zgasimy go. Chcemy zobaczyć, czy ktoś tu jest, kurna, czy nie. Kurna, nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Coś tu jest, kurna, nie tak, że tutaj nikogo nie ma. Kurna, nikogo nie widać. Ładowarka stoi, traktory wszystkie są. Ten jeden traktor to mają, ale ten traktor to tyle uciąga, że ho, ho. No tutaj da się to otworzyć? Otwarte? Nie. Zamknięte wszystko. Dobra, zostawiam im, mówię, tylko dzwonię, ten napiszę SMS-a do gościa, że zostawiłem traktor i niech te maszyny chodzą. Mają wszystko chodzi. Dobra. Bierzemy, wsiadamy. Zostawimy go, kurna, tutaj gdzieś. Ściągamy powoli go. Powoli zjeżdżamy. Dobra, zostawiam go tutaj. Kluczyki, kluczyki gdzieś zostawię, tam powieszę gdzieś. Dobra, dobra, zostawię, niech tutaj będą te kluczyki, zostawię im tutaj to. I zwijamy szybko do domu, bo to kurna nie ma co. Do domu nikogo kurna nie ma, naprawdę? Ja pierdził, nikogo nie ma. Dobra, składamy szybko. O! Dobra, odpalamy. Radyjko tak samo. Jakieś wiadomości, dobra. I spierdzielamy z tego tartaku, bo nie ma co. No, samochód stoi, jakby ktoś był, kurde, nie wiem, może chłopaki pojechali do lasu, no. Znaczy drzewa, nie wiem. Nie interesuje mnie to. Dobra, wjeżdżamy, szybko musimy pędzić, ale nie za bardzo, kurna. Po tych kamieniach to kurna jechać to ho, ho, ho. Kurna opala, ja pierdziu. Te drzewa, żeby ten nie podostawał. Może też się kamerka zacinać, przepraszam bardzo za to. Ale niestety no. Kurde. Ciągle mi się chce ziewać. Ciągle, o kurde, ale to lepiej. O, dobra, chłopaki jeszcze robią. Dobra, wjeżdżamy. O, jakaś pani idzie tutaj.
Dobra, szybko, szybko się przetransportujemy i zaraz. Robota zrobiona, jest super. Dobra, wjeżdżamy na podwórko tutaj do rodziców. Na razie zostawiamy. Włączamy. Dobra, szybko zapierdzielamy. Dobra, zaraz się widzimy. Widzimy się po krótkiej przerwie. Muszę szybko wpaść do domu po baterię nowe i zaraz się widzimy już na polu, jak będziemy siać kukurydzę. Na razie, trzymajcie się, cześć. Widzimy się już po raz drugi w tym odcinku. Już sobie siejemy tutaj. Siejemy sobie tą kukurydzę. Więc idzie robota w re. Ja bym powiedział, kurna, że już zaraz w pół do 15 jest, w pół do trzeciej. Więc ten czas bym powiedział, że jest kurna trochę dla nas ograniczony. No. Tyle roboty jest dzisiaj jeszcze do zrobienia, a my kurna się powiedzmy tak no, musimy sprężać, no nie ma innej opcji. Musimy to wszystko, kurna, co mi to na telefon przychodzi? Kurna. Dobra, musimy szybko zrobić to pole, musimy jeszcze na drugie tamto jechać. No to jeszcze będzie dwa razy. Dwa razy trzeba będzie tutaj zrobić to. Czemu tutaj kurna telefon przychodzi? Kurna, aż muszę poczekać. Będę jechał i muszę wyłączyć powiadomienia. Dobra, wyłączyliśmy. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Dobra, o kurde, żeśmy walnęli. Dobra, to jest zrobione. Dobra. Dobra. Zagęszczamy ruchy. No jak mówiłem, to właśnie tam, o tam właśnie, tam gdzie stoi nasza koparka, którą właśnie kładziemy pustaki. Tam właśnie będzie, tam będzie ta właśnie obór stodoła. Zaraz jak skończymy to wszystko, to wam pójdę to, albo teraz sobie podjedziemy i wam to pokażę.
Dobra. Czekajcie, żeby nie jechać w polu, pojedziemy sobie po miedzy. A widzieliście? Kolejne. Kurna, ale debil, no. Tak zajeżdżać drogę, przecież to trzeba być... Nie powiem kim, ale dobra. Bo zaczniemy sobie od tej strony. Dobra, tylko na początek. No dobra. No czego trąbisz na mnie, kurde, wracaj do miasta. Dobra. Dobra, poczekajcie, wyłączymy. A jeszcze radio zapomniałem włączyć. Dobra, pokażę wam tutaj, jak to wygląda. Zrobiliśmy tak. Tutaj ogólnie miała być obora wcześniej, ale zdecydowaliśmy się na to, że po prostu jej nie będzie. Będzie po prostu obora stodoła. Tutaj będzie przykładowo taki typowy powiedzmy takie miejsce też na maszynę, ale też żeby zboże się mieściło, te różne ziarna. Tutaj będą snopki. Tutaj będzie po prostu bele będą przechowywane. Tutaj też takie dwa mini garażyki. Tutaj będzie taki mały warsztat. Powiedzmy takie dwa mini warsztaty albo dwa po prostu takie dwa, jak to powiedzieć, dwa miejsca parkingowe. O, i tutaj będzie nasza obora. Tutaj będą łańcuchy założone, będzie krata i tu będzie też zrobiona deska do koryto, do którego będą krowy będą mogły sobie podchodzić i pić albo jeść. No zależy jak będą chciały. Tutaj najprawdopodobniej będzie płyta na obornik. Będę chciał zrobić tak. Albo tutaj. Albo też tu. Zobaczymy, jak to nam się w planach tutaj powiedzie. Na razie to tak to wygląda. Nie chcę jakoś wybiegać w przyszłość, żeby to Jak najszybciej zrobić. Mamy po prostu jakiś okres do zrobienia. Kiedy to zrobimy, to zrobimy, ale żeby to do zimy już było zrobione. Następnym celem oczywiście po tej stodole oborze będzie najprawdopodobniej wiata na kombajn. Tak, wiata na kombajn. Wiata na kombajn, która tutaj będzie. Tutaj będzie metalowa wiata. Będzie blacha i metalowe podstawki do tego. I będzie przyczepiona właśnie do obory, do stodoły obory, do dachu. Będzie przykręcana specjalnymi śrubami i też przyczepiana specjalnym drutem też. Więc tak to wygląda. No tą koparką oczywiście bierzemy sobie te pustaki, zalewamy betonem i kładziemy. Musimy odczekać tam kilkanaście godzin, żeby to zaschło, ale tak to wygląda. Tutaj sobie kręcimy beton, tutaj widzicie, że po piasku trochę mogło zostać, trochę. No piasek trochę jest tutaj jeszcze. Tutaj mamy worki z cementem, też z piaskiem, trochę mamy trochę też piasku. Tutaj mamy też do malowania i też gruzu trochę. Tutaj też betonu trochę nawalone, więc jest opór. Chłopaki przyjeżdżają 3 razy w tygodniu i robią. Ja też czasami, jeżeli jest moment taki, w którym mogę pomóc, to pomagam. Jeżeli nie, to nie. To robię swoje rzeczy, żeby jak najszybciej ogarnąć na gospodarstwie. Ale tak to w skrócie wygląda. Płot oczywiście był dotąd, w miarę, czy dotąd. I zrobiliśmy już go prawie do końca. Prawie do końca polecieliśmy. Tutaj gdzieś dotąd jeszcze będą jeszcze ze 2-3 metry płotu i tu już będzie się kończyło. Tutaj już będzie wjazd. Tutaj będę chciał zrobić oczko takie większe, takie jak mam z tyłu na gospodarstwie, z tyłu za domem, ale zobaczymy, to wyjdzie w praniu, więc teraz się tym nie przejmujemy. Mamy jeszcze czas, plany mogą się zmienić, tak jak u każdego, więc bez dłuższego przedłużania po prostu odpalam sobie radyjko i jedziemy. No. Zobaczymy, coś w radiu gra, czy nie? Nie gra nic w radiu? Nie, no, dobra. Jak nic nie gra, to nie gra. <clears throat> Jak nic nie gra, to nie gra. Niech nie gra. Nam to na rękę. Więc, ale zobaczmy, czy coś jest tutaj. Czy nie ma. Misja naprawdę w radio się rozdupcyło? Rozwaliło się radio? Nie gadaj. Kurna, serio.
Serio się radio rozwaliło? O, dobra. Jest, musimy tylko przełączyć sobie. O kurna, żeby mi tylko nie podnosiło. Dobra. Dobra, musimy tutaj. Kurna, serio radia nie ma? Ja pierdziu. Dobra, jest jakieś. A ja się nie chcę włączyć. O. Trochę też kurna. Tutaj. Muszę wolno jechać, żeby tutaj nie zahaczyć o nic. Ani też, żeby mnie nie wygięło za bardzo. Bo ani żeby nie podskoczył ciągnikiem. I co, nie ma radia, kurna? Ja pierdziu. No dobra. To jak nie ma, to nie ma. Dobra, panie, poczekajcie sobie. Poczekajcie sobie, ja tutaj zrobię już swoją robotę. Najgorsze na tym polu jest to, że przykładowo jak robimy jakąś uprawę tutaj, czy to przy orce, czy przy kultywowaniu, czy przy siewach, czy przy zbiorach, czy przy opryskiwaczu, czy przy różnych pracach na tym polu po prostu jest tak, że jak wyjeżdżasz na tą drogę, no to musisz w szczególności uważać. Musisz tak uważać, żeby po prostu nie wyjechać i nie zajechać komuś drogi, bo takie przypadki u nas się zdarzały właśnie, że ktoś wyjeżdżał przykładowo pługiem z pola tyłową albo do przodu i walnął po prostu w samochód, nie? A samochód wiadomo, jak na wsi, oni nie tutaj nie jadą za mało, jadą szybko, więc tutaj trzeba uważać też. Więc tutaj trzeba uważać. O, sąsiad, ten co właśnie ma ten co właśnie ma tego Zetora, co miałem po niego dzwonić, żeby przyjechał. Żeby przyjechał. Dobra. Kończymy już zaraz to pole. O, kurna, jestem trochę zmęczony już. Jest kwiecień, ale powiem wam, że no jestem, powiedzmy, że zmęczony. Zmęczony całą tą otoczką związaną właśnie ze wszystkim tutaj związanym z gospodarstwem.
Związane z pracą na gospodarstwie. Jest ciężko, ale no, musimy robić, żeby się utrzymać. No, ja obiecałem dziadkowi świętej pamięci, że utrzymam to gospodarstwo i utrzymuję. No, taka jest moja rola. Tak się poświęciłem, więc teraz no, po części robię to, co kocham, bo robienie na roli i w ogóle gospodarka to było moje powiedzmy takie marzenie. Marzenie. Ale wiecie, no, czego się nie robi też dla kasy, no. No ale w szczególności, no tutaj praca na gospodarstwie jest ciężka. To jest ciężki kawałek chleba, naprawdę, żeby tutaj coś... Dobra, wyłączamy wszystko. Dobra, wjeżdżamy. Wjedziemy sobie tyłem na drogę? Nie, nie wjedziemy. A może wjedziemy? To jest stromo, kurna, ale wjedziemy. Opala, o kurna, ale ma ciężko. Dobra. Dobra. Więc co, no, ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę. I oczywiście, co możecie jeszcze zostawić? Co właśnie możecie jeszcze zostawić? Napiszcie w komentarzu. Bo to właśnie jest subskrypcja, żeby żaden film was nie ominął. I co? I widzimy się już w kolejnym odcineczku. Zobaczycie, co się będzie działo, bo to już zaczyna się maj. Już będzie maj. Czyli sianokosy. Sianokosy na nowej łące, więc to mnie cieszy. Nowa łąka, nowe sianokosy. I co? I widzimy się już w kolejnym filmie. I też zobaczcie, co się będzie działo tutaj. Co tutaj będzie dalszym krokiem. Dobra, trzymajcie się, na razie, siemaneczko, cześć!